Na pewno się zaraz. Urząd Pracy słucham. A jakie ma pan kwalifikacje? Nie wie pan, co to są kwalifikacje. No co pan umie robić? Ma pan 6 synów. Rozumiem. Niech pan zostawi namiary i będzie w kontakcie z naszą sekretarką. Ale nie za bliskim.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ma pan dla mnie jakąś pracę?
Uprzątanie śniegu po zimie.
A to jest stała praca?
To nie jest stała praca.
To nie.
Urząd Pracy, słucham. Zagraniczna. Jest oferta z Hiszpanii. Cieszę się, że pan marzył o Hiszpanii. Powiem panu, że to nie dość, że z Hiszpanii, to z samego Amsterdamu. Pan tam nie będzie uczył geografii. Dogodzić ludziom nie można.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem studentką i szukam pierwszej pracy.
25 lat i nie może pani znaleźć pracy.
Ciężko.
No niech pani się zakręci jakoś koło tego. Niech pani ruszy głową. Ja bym pani radził, żeby pani zaczęła własną działalność.
To znaczy jaką?
Usługową.
No wie pan, ale czy ja się do tego nadaję?
Jak mało kto. Jak pani ma na imię?
Barbara.
Pani Basiu, pani powinna natychmiast zmienić imię na Samanta i do roboty. Go, go!
Dziękuję, a już się bałam, że skończę na ulicy.
Proszę.
Dzień dobry.
Dobry.
Szukam pracy. Może być murarz.
Pani chce być murarzem?
Nie. To dla męża.
Dla męża. Jest etat murarza 3600 na rękę.
3600
3600 na rękę.
to za dużo.
Dlaczego?
W głowie mu się przewróci, mnie rzuci.
A za ile pani by sobie wyobrażała, że małżonek powinien pracować?
1000.
1000. Jest za 900.
Świetnie.
W księgarni.
O.
Tylko trzeba mieć wyższe wykształcenie i znać 3 języki. Proszę.
Proszę.
Ja tu jestem, panie kierowniku, szukam pana po całym urzędzie. <laughs> Proszę, to dla pana w ogóle. Dziękuję panu, cholerny świat bosa.
Z jakiej okazji?
No za tą ofertę, co pan mi dał pół roku temu.
A, nie pamiętam.
Pół roku temu.
I co to było?
Oferta zoo.
A, i wziął pan.
Wziąłem.
No i czym pan się tam zajmuje?
Robię za goryla.
<laughs> Ochroniarz, no.
Nie, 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 żywego, bo stary zdech.
Taki na wybiegu z klatki, co sobie wylatł.
Taki.
Co?
<laughs> No.
Wie pan, no nie, jak tak na pana patrzę, to tanie.